Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Straży Miejskiej. Jestem w trakcie dochodzenia, że tak powiem, do niej. Znaczy do niej, nie do Straży Miejskiej, tylko do tej wieży z bandytami. Wypas sprawa swoją drogą. Można sobie podejść już tak naprawdę naprzód. Czy nas zaatakują od razu? Tak jest. Okej, siemano. O, tutaj już strażnicy zaczynają się bić, spoko. Okay. Nie, nie, nie. Nawet Greg się bije, te widzieliście?
Kolejne bydle załatwione.
Ciągle to potrafi. Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
Okej.
No chodź!
Siema.
Kolejne bydle załatwione.
Siema, Dexter. Co odpierdalasz?
No chodź, parszywa bestio.
Co on odpierdala? Ale fajnie, że jest ten motyw z Gregiem, nie?
Bydle załatwione.
Ja się zastanawiałem, czy to jest ten.
Trzeba z nimi postępować.
Dobrze, ten sukinsyn nie żyje. Możecie już wracać. Ja teraz idę do Górniczej Doliny. Powodzenia.
Chwila.
Że, dobra, ja się zastanawiam, czy to jest Noc Kruka, czy nie. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. Zastanawiałem, czy to jest Nocą Kruka, jak to kurwa Greg jest. No tak, Grega bez kruka nie ma, nie? Bez Nocy Kruka, więc jakby spoko. Dobra. Jaki alarm? Ale na co? Na co alarm? O co chodzi? Dlaczego? To mi się nie podoba. No i z czymś się tu biją, ja nawet nie wiem z czym. Aha. Tu bandyci są, Jezu.
Daj im wyć...
Halo? Wachę. Halo? Ten zawsze więcej ten expo daje, nie? Ten chłop. Dobra, fajnie. I tu jeszcze jest ten, co śpi. Dobranoc. Okej. Jeszcze któryś? Coś ten? Nie? No spoko. Dobra. Do miasta portowego.
Mamy tę potkę na szybkość w ogóle, nie? Ja ją pizgam od razu i lecimy do Hagena. Nie wiem, może nas też wyśle do Górniczej Doliny czy coś, nie? Drogą, no level upa nam brakuje, ale może się uda. Kurwa, gdzie ja biegnę? Przecież to w drugą stronę, dobra.
Żeby coś się zmieniło.
Ale jestem przyzwyczajony do tego, że te questy nam André dawał, nie?
Już mi lepiej.
I trochę się z tym kręcę, ale spoko. Ten latar nadal tu leży, nie? Tam chuj z tym, nie?
Przecież wiedział o
Leży, martwy. To tam.
Tak dalej być nie może.
Dobra, chodźmy dalej.
To rzeczywiście prawda.
Siema. Nie będzie już problemów z bandytami, fajnie. Dobrze to słyszeć, zostaniesz nagrodzony. Tymczasem mam dla ciebie nowe polecenie. O co chodzi? Pragnę zwiększyć garnizon w Górniczej Dolinie, ale tego nie da się zrobić tak po prostu. Żebyś się udał do zamku w kolonii, przekażesz Garondowi wiadomość, tam zostaniesz. Garond będzie twoim dowódcą. Lordzie, ja już byłem w dolinie i ją dobrze znasz. Musisz dostać się do zamku. Garondowi przekażesz, że niedługo przybędzie wsparcie. Muszą wytrzymać jeszcze trochę. Tak jest. A więc w drogę. Oto klucz do przełęczy. Spoko.
Powinien być mądrzejszy.
Jeszcze się szybko nauczę siły. I pójdę.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Niech będzie. I tak to jest tam w miarę po drodze w sumie, żebym się nauczył tej siły u tego ziomka. Dobra, damy radę. Ale to jest pojebane, że my jesteśmy tacy mocni od początku. Za mocni.
Się z tobą zgadzam.
Za dużo tutaj jest, kurde.
Nie może tak dalej.
Za bardzo koksem jesteśmy, nie? Czy zostaniemy takim turbo dobrym paladynem, nie? Takim turbo kozakiem. Jak to tam będzie wyglądało potem. Siema Wulfgar. Plus 5.
Już jest.
No i w końcu miecz zakonu. Dziękuję. Ale dobrze wygląda ten miecz. Bardzo ładnie. No ale to będzie ciachać tych orków tak o. Oni nie przeżyją chwili na nas. Mówię wam, to będzie dobre. Dobra, biegnijmy sobie tutaj do tego teleportu, bo też nam nie zostało, nie wiem, z 2 minuty poty może. A chciałbym dobiec do tej górniczej doliny na tej potce. Taki jest zamiar, zamysł i plan. Biegnijmy w teleport. Siemano.
To będzie tutaj. Będą poszukiwacze, czy nie będzie poszukiwaczy? Na razie żadnych nie ma. No dobra, no to ten mod to tak, kurczę, no jestem ciekaw w sumie. No bo ten teraz poluje na smoki. Mi się wydaje, że ten mod będzie się kończył pewnie w momencie, gdzie tam Bezimienny będzie bramę otwierał od Górniczej Doliny. Mam takie jakieś wrażenie. No cóż, zobaczymy. Czy się mylę, czy nie. Siema, Gun. No, ci strażnicy tutaj normalnie powinni nie żyć, nie? Z tego co pamiętam. No, jakby dziwna sprawa, że żyją. Można to podnieść? Można. Siema. Bierzemy sobie broń. Są jakieś wilczki. Dobra, na nich to nie sprawdzę siły. Ale mogę sprawdzić na tych orkach, to są na dole, nie? Się przez nich przerąbię. No. Powinienem. No. Dobra. Siema, ziomki. Po kolei. Dobra. Po kolei, po kolei mówiłem. Dobra. Pyk. O. Dobra, pięknie. Pełnia życia. Szybki zapis. Lecimy dalej, dobrze. No dobra, no może bez tego turbo speeda, ale lecimy dalej. Normalnie się przebijam przez nich, nie? Dobra, chodźcie tu po kolei. No super. No, może być ciężko z tym przerambywaniem.
Ojej. Dobra. Trochę żebym się przerąbał, a trochę mam wyrąbane. <laughs> Idziemy z powrotem. Dobra. Kurczę, co myślicie o tym, żeby wrzucać jeden odcinek dziennie? Oglądacie w ogóle wy dwa dziennie odcinki? Tak jak wrzucam? Czy oglądacie na przykład tylko to? Albo tylko po prostu jeden dziennie? Jak robicie? Dajcie znać. A, olbrzymie szczury. Że tak sobie narzuciłem wysokie tempo. Boję się, że się w końcu zmęczę tym wysokim tempem. Bo wy się zmęczycie. Nie będziecie oglądać. I tak źle i tak niedobrze. Ani tak, ani tak mi nie pasuje. Ty, beka jakbym się musiał przerąbać w ogóle przez to przejście, nie? To tak zrobili, że no to jest zawalone jakoś w chuj, bo Bezimienny se zawalił, nie? Ciekawe by to było. A. No, dobra. Tych kufrów się nie opłaca otwierać. To i tak jest liniowa gierka, z nikim nie handlujemy. Złota jest aż za dużo. Zapisujemy. Czy teraz łowcy są? No, są łowcy smoków, patrzcie. Martwi co prawda, ale są. Tutaj siedzą. A, dobra, to jest filmik, że te smoki, wiadomo. A co z tymi tutaj?
Jedna bestia.
Siema.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Jedna bestia mniej.
Dobra, elo. A tych łowców smoków tu mogę sobie poubijać?
Przestaniecie w końcu?
Mógłbym pewnie, ale... To coś da?
Nigdy więcej ze mną nie zaczynaj.
Tu się nie walczy, niech to będzie dla ciebie nauczka.
Będzie ciężko. Jak są tu obok siebie wszyscy, to dupa tam, dobra. Chyba że tak.
Przestać natychmiast!
To ja tutaj rozdaję.
Do dupy tam. Nie da się ich ubić. Za słabi jesteśmy, nie? Na taką ekipę. Niesamowite. Ale trudno, chodźmy dalej. Jest kurgan, a może tego chociaż sobie tak na solo ubijemy.
No, go tak. Pyk, pyk. I lecimy dalej, nie? No, łowcy smoków to są... To jest ciekawe zrobione, nie? Że oni mają te pancerze z łusek smoczych, a za bardzo tutaj smoków nie ma nigdzie dookoła, nie? I czy my możemy mieć taki pancerz jak oni, ale musimy mieć łuski smoków. Pojebana akcja. O, tu stoi w ogóle ten ziomek. Też stoi w tym. Halo? Czemu to robię? Bo jestem pojebany trochę. Dobra, trzeba będzie się, kurde, dostać do tego zamku, nie? Będzie ciężkie, bo nie mam już potki na szybkość. Siema. No, a z której strony tam było najszybciej? Tędy? Chyba tędy. Próbujemy, nie? Halo? Ciekawe, czy na tym zamku ktoś nie będzie mógł uczyć, nie? Tak średnio. Dobra, biegnijmy. Jak tak sobie będziemy robić, to chyba nas nikt nie trafi, nie? Dobrze pamiętam, chyba ta. Jak dostajecie oczopląsu, to sorry, ale to działa po prostu. Jak widać, nie są w stanie nas trafić nawet. No chodź tu. Elo. No, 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 idziesz, idziesz. Nie ma kurewki. Na razie. Pyk, na górę. Siemano. Coś udaru? Hehe. <laughs> Co za kurwa gówno, dobra. Tu rycerz, tu jest Tandor. Ty może mi coś sprzedasz? Nie, no pewnie.
Nie potrzebuję jeszcze więcej.
Jest ekipa, tu nawet Angar se siedzi.
Zrobiłbym to inaczej.
Wiadomo, nie?
Skąd ty to masz?
Peros, Jan, spoko. No chodźmy do tego Garonda.
Kiedykolwiek zmieni?
Nawet nie mamy tego questa napisanego, po prostu mamy do niego iść i chuj, nie? <laughs> Niesamowite. Siema, Garond. Przybywam z Khorinis, kolejny level. Kiedy będą posiłki? Lord Hagen każe uzbroić się w cierpliwość. Posiłki wkrótce przybędą. Wkrótce? Jesteśmy u kresu sił. Atakują nas smoki, żywność się kończy, a ty im mówisz, że posiłki będą wkrótce. Dobrze, że jesteś chociaż ty. Na pewno nam się przydasz. Jeden z łowców smoków zabił już 3 gady. Ale on jest jakiś dziwny. Taki inny. Twierdzi, że zabije wszystkie, choć długo mu idzie z tym ostatnim. Cóż, jeśli to zrobi, to go hojnie wynagrodzę.
Tajemnica.
Jak mogę pomóc? Oddział traci morale.
Wszystko jest możliwe.
Podwyższyło się, gdy ten łowca zabił przywódcę orków, Hoszpaka.
To żadna tajemnica.
Jego miecz dumnie spoczywał pośrodku zamku. Jednak ktoś go zabrał i nie uciekł z zamku.
Wszystko tylko
Znajdź go, wtedy najlepiej nam pomożesz. Jakieś wskazówki?
widzi i słyszy się to i owo.
Miecz był podobno zaklęty. Osoba, która będzie w kontakcie z nim zbyt długo, aż boję się pomyśleć. Poszukaj w zakamarkach zamku.
Można na tym polegać.
Gdzie są kurwa zakamarki zamku?
Hej!
Koch. Normalnie koch.
Mnie i tak.
Miecz? Dobra.
No być tego pewnym. Nie sądzę, żeby coś...
Brutus, aha, ten się boi chrząszczy, nie?
Mnie i tak nikt nie pyta.
Nie ma chrząszczy już. Jakby co. Wziąłem ci ich, powybijałem.
Nie sądzę.
Dobra, kto tutaj może coś...
Jeszcze więcej kłopotów.
Geralt. Nie.
Znasz już moje zdanie.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
O Jezu, to będzie super, kurde.
Mnie tego nie dostał.
To wszystko tylko pogłoski.
Super misja, nie?
Nie chcę już o tym słuchać.
Nie potrzebuję jeszcze więcej.
Jak to opierdolił.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Nie wiem, pójdźmy tu. Mhm. Nie no, spoko.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
No dobra. Zakamarki. No to nie tu. Surowa stal.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę. Hej, ty!
Okej. To też nie jest tutaj. Dobra, to ja bym jeszcze poszedł tam obok byłego tego jakby klasztoru.
Tak denerwuje.
No tej siedziby magów ognia. Może tutaj gdzieś to będzie.
To w spokoju.
Tu ktoś... Nie, tu leży jakieś gówno.
Właściwych ludzi.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Lewo, prawo.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Podoba mi się, tego nie da się otworzyć, chuj. Niesamowite.
O tym od dawna.
Nie potrzebuję jeszcze.
No, zakamarki jeszcze mogą być tu.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
To jest takie światło jakby, nie? No ale to nie tu. No dobra. To jest Milton, a nie byłeś przed chwilą przed tym?
Hej, ty!
Przed klasztorem? Co ty nagle robisz? Lorowo nie pasuje, że on tu siedzi. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Lewo, prawo, lewo, prawo. Okay. Jest runa teleportacyjna swoją drogą. I coś, co nam się na pewno przyda.
Skąd ty to masz? To było oczywiste.
O, siema. Zabiłem smoki, tylko nie namieszaj nic więcej.
Skąd?
Wiesz, już dawno zabiłem ostatniego smoka, ale byłem w Khorinis. Muszę jeszcze trochę namieszać.
Oczywiste od dawna.
Namieszać?
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę. Hej!
Kurwa.
Tego nie dostał. Mnie to już nic nie dziwi.
Nie sądzę, żeby w tej
Gdzie to może być? Niesamowite. Zdrada. Okej. Okej. Przecież miałem znaleźć orkowy miecz. No dobra, no. Ciekawe. Czyli udało mi się skończyć tę modyfikację. Jezus Maria. Brawo ja. Udało się. Nie spodziewałem się tego w sumie, że zakończę ją tak szybko. Trochę mnie zdziwiło. <laughs> Myślałem, że porobimy jeszcze jakieś questy na tym zamku, no ale dobra, okej. W takim razie <laughs> bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się on wam podobał. Jeśli tak, w sumie mam nadzieję, że wam się cała seria podobała. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. I piszcie mi, jakie jeszcze mody do Gothica byście chcieli oglądać. Trzymajcie się. Dzięki wam za oglądanie tej serii. Cześć!